Siemaneczko, dzień dobry przyjaciele, moi drodzy. Dzisiaj gramy sobie w Fortnite'a i lecimy sobie na kolosalne, oczywiście, bo lecimy po moją pompę. Bardziej tam jest skarab, nie no, tam zmory chyba nie ma, znaczy nie wiem. Lecimy po fajną pompeczkę. Ja lecę zawsze na kolosalną, bo to jest winek na naparzance. No to co, lecimy już na wina. No mi się wydaje, że to będzie win. Powinien to być win w sumie, bo czemu w sumie to nie miał być win? No. A weźcie, nawet mi o tym nie gadajcie. O, taka mamy. Dobra. A jest jednak zmora, no to się nie spodziewałem. Uuu. Ej, teraz więcej tych fontan lata. No dobra, wiecie co, sobie wezmę takie double pompy. Więcej tutaj widzę, że tutaj leci więcej tych... O, tutaj mamy nagrodę ze zmorę. Wezmę tak dla beki to w sumie. Dobra, biorę to, kurde. Nie będę tego wyrzucał, jak jeszcze nie mam pompy. Znaczy, przepraszam, karabinu. Zawsze pompa mi się myli z karabinem. O, właśnie. Dobra, ja to zostawiam, słuchajcie. Ja tego nie wyrzucam. Szkoda, że złotej nie ma. Ale dobra. Uuu, snajpa. Skąd tu się snajpa wzięła? Słuchajcie, ja tu mam taki bałagan. Słuchajcie, nie, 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 nie. To wezmę. To zrobię tak. Robimy te... Kurde! Dobra. Chyba jest, ale nie wiem, nie, nie, nie. O, dobra, tak będzie lepiej. Nie wiem, czy to było normalne, że snajpa tak leżała. A umiecie tak? O, kolejna snajpa. Nie, to nie jest normalna. Rzeczywiście to nie jest normalna. Wezmę z tą wyrzutnię. Biorę te granaty, weźmy se. Jest MK, zarąbiście. Nie wypiję tego. Kurde, szkoda. Uuu, kolejna pota. Zarąbiście, to już mamy 10 na 10, nie? Ja. Zarąbiście, to nie jest normalne. Dobra, wezmę scenę z tego. I lecimy. O nie, kolejna skrzynia. O Jezu, co ja dropłem? Co ja dropłem? Ty. What? Nie, nie, to nie jest normalne na pewno. A słuchajcie, ja tutaj jeszcze nie przełożyłam? Dziwne. Okej. Nie! To jak ja tutaj... Co?
Ja słuchajcie, tutaj pod przyciskiem W, o tutaj muszę chodzić. A pod myszką jak już walę, to muszę już klikać lewy przycisk myszy, no bo mi się to miętoli powoli, więc to zmieniłem, tak? Uuu, skrzyneczka była fajna, w sumie nie przyznam się. A dobra, poty nie biorę tych potek. W sumie to jest naparzanka, więc tutaj musimy się trzymać. Ty, bo my wygrywamy, czy nie? Co brać? Dobra. Nieważne. Okej, to już jest chyba ostatnia skrzynka. Czemu to lata? Ale to dziwne jest. Czy na pewno? Czy tak, na pewno. Dobra. Czyli mamy wszystko gotowe. Pod nami chyba. Gdzie ona jest? A gdzie ta skrzynka jest? Kurde, nie, no strefa. Dobra, chyba będzie trzeba ją olać. Ja nie wierzę. Patrz, jaki mam patenta. Pan Śmietanka takie coś wymyślił. Oj, o nie! Uuu, dobra. No w ogóle patrzcie, co ja umiem. Jo, <laughs> nie, tego nie umiem. Jo! Dobra. W ogóle to jest naparzanka NFL, więc jest to fajne. 4 minuty dopiero trwa odcinek! Co? Mam typa. Kurde, <laughs> chciałem nawrócić. Bo ja pod myszką mam teraz podłogę niestety, nie? Nie pod C, nie pod X-em, bo pod X-em zawsze miałem podłogę. <gasps> Ha! Mam skara! Uff, nic nie mówiłem. Dobra, ale mam skara chociaż, to jest ważne. Ha! Jeszcze snajpę mam, to już dopiero jest ważne. Ktoś tu ciągle... Odejdź w cholerę. Nie! Ale ciężko.
No kurde, nie możesz tego nie ładować? Dziękuję. O kurde. A sobie tutaj się trochę pobawię. Nie wiem, czy tak można. Ja się będę tak mylił. <laughs> Ja! Dobra, ja nie umiem tego. Ja nie umiem, słuchajcie, tego. Dobra, marnuję tylko matsy. Gdzie? To to nawala? O cholera, o cholera, o cholera. O kurde, ja się tak boję tego, nie? O fuck. O nie, o nie! Kurde! Zrzut! Narka? Kurde, nie ma! Z pompy mnie załatwił, co za debil! Jejku. Nice, nice, nice. Ale dlaczego przegrywamy? Nie, nie, to jest... A. Skąd dostaję? What the? Skąd dostaję? A tu jesteś? Co za debil. Ja, nie. Ja nie umiem grać w Fortnite'a. Ja słaby jestem. Dobra, jest tu zrzut. Mam zrzut, ale... Ups.
Nice. <gasps> Erpek! Dzięki. A, i gość mi ukradł. No dobra. Dziękuję za RPGa. Uuu! Skąd dostaję? Chciałem walnąć mu RPGa, ale nie udało mi się. Ty, zaraz się runda kończy. Czyli 30, 90, Jezus Maria. Ty, snajper gdzieś na wieży jest, na bank. Tam są! Giń! Jak wybuchło. O, ze snajpy! Ze snajperki! O cholercia, o cholercia. To jest trudniejsze niż się spodziewałem. Też mam snajpę. Może ktoś tutaj... Uuu, prawie trafiłem. O nie, ktoś tu jest. No dobra, nikogo tu nie ma. Nie! O cholercia mać! Elo! Nie! Elo! Haj! Niestety, niestety, niestety. O. No dobra, nie wchodźcie mi tutaj, proszę bardzo, dziękuję. Jezu, dlaczego musiałem... Kamerka! Dobra, nieważne, mnie to nie obchodzi. Przepraszam, ale tutaj na kamerce było widać, ale dobra, nieważne. Dobra. O i spadnie! A, nie spadł niestety. Dobra. Ty, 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 ty. Dogi! Czy ja mam pierwszego killa? Ten typ. Dobra, leży. Przepraszam, tutaj widzowie było moją mamę widać, ale to nic chyba. Dobra. Uuu, epek. Nie! Uff! Ale się wkurzę zaraz, nie? Dobra. Rzutów już chyba nie będzie, mi się wydaje.
O, dostał! Nie! Puu! Aha. Puu! Puu! Nie ma mnie tu. No kurde, ze skąpy mnie załatwił. My to przegramy, no. Nie, już tak niewiele brakuje. Nagranie mi tutaj przeszkadza. Ja to nagranie sobie dam gdzieś tutaj na środku chyba, ale nie wiem, no. Dobra, dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Na razie.